Witajcie wszyscy. Więc jesteśmy w kolejnym grzybobraniu yy, i dzisiaj wy, wybraliśmy się z grupą tutaj do County Cavan i yy, my już tutaj jesteśmy parę godzin, ale większość ludzi teraz dopiero przyszło. Już niedługo się będzie robić późno, więc no, jesteśmy i akurat opienki. Tak to jest w Irlandii, że jakiekolwiek grzyby znajdziesz. O, taka, taka opienka i taka, więc jest tak, o, takie bardzo ładne.
Mhm.
No i do kolejnego znaleziska. No ludzie, więc patrzcie, szedliśmy sobie tutaj wzgórz, trochę poszliśmy i patrzcie, szok. Jaki prawdziwek. O, czekajcie, wyciągnę go. O, patrzcie, jaki piękny. Bardzo ładny. Zobaczymy zaraz, czy jest zdrowy. No, mamy pięknego prawdziwka. Jeszcze tutaj popatrzymy sobie troszeczkę. No, jest spoko. Bardzo ładny. Do kolejnego znaleziska. No więc teraz wróciliśmy z powrotem do kampu i teraz znowu się wybraliśmy i patrzcie, trafiliśmy na opienki miodowe. Patrzcie, jakie piękne.
Mhm.
I tego nie będę nagrywał, e, bo to troszeczkę zajmie. I patrzcie, ile tu jest po tej stronie też. Sporo. I to troszkę zajmie. Zaraz wam, wam pokażemy, jak to wy, wy, będzie wyglądać w koszu. No, tak jest. I do kolejnego znaleziska. No ludzie, mamy kolejne grzyby i tym razem podgrzybki. Tam już znaleźliśmy dwa, już tam włożyliśmy. No i tu jest taki o malutki jeden. O, taki podgrzybek. Bardzo ładny. No i tu jest drugi. Jest taki do, dole trochę. O. No. Tam też było stado z opienk, ale one już zgniły, już starutkie, nie było sensu zbierać. No i takie są, więc do kolejnego znaleziska. No, mamy prawdziwka. Piotr z Irlandzkiego Szlaka nagrywa i też moja mama na moim kanale. No, taki, bardzo ładny. O, kręcamy. Bardzo ładny. Tak wyszedł. Może być tam jeden był w dole, bardzo zgnity, ale to już dawno. No, taki, taki jest. I do kolejnego znaleziska.
No i super.
No.
Sobie tutaj rośnie.
Piotrek znalazł pod prawdziwka, a tam z tyłu ja znalazłem dwa. Taki. No. <laughs>
Teraz Olek idzie po swoje grzyby.
No, dobra. Tutaj. Tutaj są. To jest taki pierwszy. O. Chodzi z tej ziemi. Głęboko jest. O, zakryję. Taki. I tutaj kolejny bobasek.
Jeszcze trochę. O. Mamy. Więc taka para ich jest. No i ten trzeci. Bardzo ładnie. Super. No ludzie. I do kolejnego znaleziska. No witajcie wszyscy. Więc y, już wróciliśmy do, do domu, już parę godzin to jesteśmy. No i super było. E, camping, to wszystko tam, co to jeziorko, ten lasy ogólnie było super wszystko. Super ludzie tam byli, super grupa po prostu. Bardzo fajnie było. No i włączyliśmy, w, ym, bo to było tak, ten odcinek był przydzielony na dwa dni, czyli przed, znaczy wczoraj. Yy, te, te, tak, tak, te opienki i tam wszystko.
Zebraliśmy część grzybów.
I dzisiaj tamte, oci, tamte prawdziki właśnie były, więc no. Prawie pełny kosz z tego, z tego lasku tam jest. Nazbieraliśmy sobie nawet muchomory czerwieniące, pieczarki, pieczarek sporo rosło.
Mhm.
No i tam te prawdziki są tam niżej pod tymi opienkami, ja już nie będę przegarniał. No, tak wyszło, tam postawiam zdjęcie na mojego Facebooka. No, mam nadzieję, że wam ten odcinek się cały podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, koniecznie się, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.